Cześć! Ostatnio robiliśmy pikle. Pamiętasz? Ale zostało nam trochę ogórków. A jak coś zostaje, to u mnie długo nie leży bez roboty. Dlatego dziś sałatka szwedzka w moim wykonaniu. Ze Szwecją ma tyle wspólnego, co ja z baletem. Ale zimą robi furorę. Jeśli masz trochę słoików, zakrętek i chęci, a się trochę przy tym namachamy, no to zapraszam. Działamy?
No dobra, pikle gotowe, schowane, więc bierzemy się za sałatkę szwedzką, która, jak wiecie już zresztą, ze Szwecją nie ma nic wspólnego. Równie dobrze możemy ją nazwać potop szwedzki. A na parkiet zapraszamy cukinię, marchewkę, sporo papryki, cebulę, czosnek. Ekipa mieszana, ale jak trafi do słoika, to potrafi rozkręcić każdy zimowy obiad. Czyli bohaterów już dzisiejszego potopu, znaczy sałatki, znamy. I teraz musimy nasze warzywka przygotować. Marcheweczkę obieramy. Obierki nam się raczej nie przydadzą, bo koty to nie króliki. Z papryki natomiast wyciągamy gniazda nasienne, żeby tam żadnych pestek nie było. I kroimy ją w drobniutkie paski. Im cieńsza i spuklejsza papryczka, tym lepiej będzie się prezentować w słoiku. No jak modelka na pokazie mody warzywnej. A te wąskie paski dzielimy jeszcze na trzy części, żeby potem w sałatce nie robiły nam konkurencji dla spaghetti. I gotowe. Prace manualne mamy z głowy, więc czas na obróbkę mechaniczną. Składamy robota, wrzucamy ogóreczki i lecimy w plastereczki. No i tutaj nie musisz udawać mistrza precyzji. Robot zrobi to za ciebie, a każdy plaster będzie jak spod linijki. No może okrągłej linijki. Ty za to możesz się później pochwalić. No sam ręcznie skroiłem tyle ogórków. No co za poświęcenie. Ogóreczki skrojone, więc teraz czas na marcheweczkę. I znowu krojenie samodzielne, czyli naciskasz guziczek i patrzysz, jak robot odwala całą resztę. No chyba że chcesz się spocić przy tarce. Ale po co odbierać maszynie radość z pracy, jak on tak fajnie bzyczy. Marchewkę wybzyczyliśmy, znaczy starliśmy. Więc teraz czas na cukinię. Najpierw kroimy ją w plasterki, ale żeby robot miał łatwiej, dzielimy wzdłuż na cztery części i hop do środka. Niech szatkuje jak na konkursie szybkości, aż wióry lecą. Tylko pamiętaj, żeby co jakiś czas wyłączyć i opróżnić zbiorniczek, bo inaczej maszyna zrobi focha i powie: nie, więcej nie kroję, sam sobie radź.
A najgorsze zostawiłem na koniec, żebyś się nie wymigał od roboty. Czas na żale. Obieramy cebulę. Ale spokojnie, dziś nie będzie krojenia w kosteczkę, która wyciska łzy jak finał smutnego filmu. My robimy półksiężyce, czyli kroimy cebulę na pół, a potem w cienkie, eleganckie paseczki. W sam raz, żeby w słoiku wyglądała jak gwiazda drugiego planu. Ale za to pierwsza w smaku. No, w końcu wszystkie warzywa mamy pocięte i poszatkowane. Powiem szczerze, nadgarstek już mnie boli od tego całego przełączania przełącznika w robocie. Ale dobra, lecimy dalej. Wszystko wrzucamy do dużej miski. Bo to już nie jest zwykłe mieszanie, tylko poważna impreza warzywna. Teraz czas na przyprawy, czyli to, co z tej ekipy zrobi zgraną paczkę na całą zimę. Potrzebujemy na początek sól kamienną. Odmierzamy odpowiednią porcję soli kamiennej. Możemy również do tego samego naczynia dosypać gorczycy. Dzięki temu za jednym rozmachem oba lądują w misce równomiernie, a my mamy mniej mieszania później. Sól kamienna to nasz ochroniarz i trener personalny w jednym. Pilnuje, żeby żadne bakterie się tu nie panoszyły, a przy okazji wyciąga z warzyw wodę, dzięki czemu będą chrupiące i zwarte. Gorczyca to z kolei taki DJ przypraw. Nadaje aromatu, lekko podkręca smak i sprawia, że sałatka ma ten charakterystyczny, lekko musztardowy sznyt. Teraz cukier. No tak, wiem, bez cukru się nie da, ale odmierzymy odpowiednią porcję i rozsypujemy też po wierzchu. Niech słodkie z solonym poznają się już na starcie, zanim wpadną w wir zimowych imprez w słoiku. I teraz wielki finał etapu suchego. Mieszanie, wstrząsanie, rozgrzebywanie albo przerzucanie po plasterku. Jak lubisz. Ważne, żeby każde warzywo dostało swoją porcję soli, cukru i gorczycy. A po tym wstępnym mieszaniu czas na poważne wejście dwóch głównych graczy: octu i oleju. Ocet rozlewamy równiutko po całej powierzchni, żeby każdy plasterek poczuł lekki dreszczyk. Potem wchodzi olej i tu nie żałujemy, bo to on otuli warzywa i nada im miękkości. Teraz zaczynamy docelowe, precyzyjne mieszanie. Żadnego tam machania łyżką od niechcenia. To ma być równomierny podział dóbr, żeby każdy kęs zimą smakował tak samo dobrze. Sałatka wymieszana, przynajmniej mi się tak wydaje. Teraz dajemy jej trochę wolnego, żeby ochłonęła po tym całym zamieszaniu. Odkładamy ją na kilka godzin, żeby puściła soki, czyli zaczęła opowiadać, co tam w warzywnym świecie słychać. W końcu każdy potrzebuje się wygadać, nawet marchewka.
Po kilku godzinach warzywka puściły soki, jak na przesłuchaniu u detektywa od spraw ogórkowych. Jeszcze tylko ostatnie mieszanie i pakujemy do słoików. Garść za garścią, powoli, żeby nie umorusać szkła. W końcu mają się ładnie prezentować w spiżarce. Jeden słoik pełny, no to następny w kolejce. Gdy już cała ekipa siedzi w swoich szklanych domkach, zakręcamy wieczka. Oczywiście suche i czyste. Teraz czas na kąpiel w garku. Szmateczka na spód, słoiki do środka, choć podejrzewam, że nie wszystkie się teraz zmieszczą. Więc robimy to na raty. Zalewamy zimną wodą, zagotowujemy i pasteryzujemy. Potem wyciągamy na blat, odwracamy i ponownie testujemy szczelność. A jak stoją grzecznie do góry nogami, to znaczy, że przetrwają niejedną zimę.
No i gotowe. Sałatka szwedzka, która Szwecji na oczy nie widziała, ale w słoikach prezentuje się jak milion koron. Zimą otwierasz, zapach warzyw przypomina lato, a smak, no sam wiesz. Jeśli Ci się podobało, zostaw komentarz, polub film i wpadnij po kolejne przepisy, bo u mnie w spiżarni zawsze coś się dzieje. Smacznego i do następnego.
Tą sałatkę to trzeba było do pralki wrzucić, nie? Do mieszania. 6 kilo by było tam, nie?